Janusz Schwertner, witam Państwa bardzo serdecznie. Istnieją dwie podstawowe areny życia młodego człowieka: szkoła i dom. I właśnie o szkole porozmawiamy teraz z panią doktor Ewą Odachowską-Rogalską z Akademii Pedagogiki Specjalnej w Warszawie. Dzień dobry, pani doktor.
Dzień dobry.
Pani doktor, jak szkoła i w ogóle funkcjonowanie w niej wpływa na psychikę młodego człowieka?
Wszyscy wiemy, że szkoła jest takim miejscem, gdzie dziecko w zasadzie spędza większość czasu, szczególnie w ciągu roku szkolnego oczywiście. W związku z tym rzeczywiście szkoła jest takim miejscem, w którym dziecko te swoje kompetencje, które uzyskuje w środowisku rówieśniczym, ma szansę sprawdzić. Poza tym dzieci uczęszczają do szkoły w takim bardzo istotnym momencie, jeśli chodzi o ich rozwój. To jest tak zwana pracowitość, podejmowanie inicjatywy i tam mają szansę nabywać tych kompetencji, sprawdzić się, dodatkowo nawiązują relacje rówieśnicze, funkcjonują w świecie pewnych zasad. Jest to naprawdę nauka wszystkiego tego, co będzie wykorzystane następnie w dorosłym życiu.
I to niezwykłe wyzwanie dla każdego człowieka, także dla każdego młodego człowieka, czyli budowanie relacji.
To prawda, relacje, już my jesteśmy, jak to niektórzy specjaliści mówią, zwierzęciami społecznymi, to znaczy, że człowiek nie żyje przecież w oderwaniu jakiegoś kontekstu, my żyjemy w świecie relacji. Co więcej, relacje są nam potrzebne, bo może nie wszyscy wiedzą, ale chociażby w sytuacji stresowych, poza adrenaliną, kortyzolem wydziela się również taki hormon, który nazywa się oksytocyna. Oksytocyna każe nam szukać wsparcia społecznego, w związku z tym relacje rówieśnicze i umiejętność nawiązywania tych relacji z drugim człowiekiem jest naprawdę kluczowa dla rozwoju jednostki.
Często młodzi ludzie mają takie poczucie, czy uczniowie, czy dzieci, takie uczucie porażki. To znaczy, że ponoszą porażkę w budowaniu tych relacji. Nie mają szerokiego grona znajomych. No i to jest coś często, co gdzieś tam siedzi w głowie później.
Nie wszystkie dzieci mają takie kompetencje bazowe, które dają im możliwość takiego bardzo otwartego poszukiwania takich nowych relacji. Takie dzieci zwykle zachęcamy różnymi strategiami do tego, żeby wyciągać rękę do innego dziecka, żeby na przykład zwrócić uwagę na takie dziecko, które też stoi gdzieś trochę z boku tej głównej grupy rówieśniczej i może tam warto o taką relację zadbać. W związku z tym w zasadzie tutaj szkoła pełni naprawdę kluczową rolę, jeśli chodzi o wzbogacanie tych umiejętności dziecka, nabywanie tych kompetencji, budowania relacji rówieśniczych i tego wszystkiego, z czym dziecko będzie potem wędrowało w to dorosłe życie.
No właśnie, i tu dochodzimy do tego kluczowego wątku naszej rozmowy. Nauczyciel w tym wszystkim, tym trudnym świecie. Wszyscy wiemy, że Problemy psychiczne młodych ludzi to jest powszechny problem. Mówi się o tym, że 630 tysięcy młodych ludzi zmaga się czy wymaga opieki psychologicznej, psychiatrycznej, ale równocześnie słyszymy, że tą osobą, która może odegrać bardzo dużą rolę w życiu młodego człowieka, jest nauczyciel, jak rozumiem, z wielu powodów, czasem choćby dlatego, że może to być jedyna osoba, do której młody człowiek ma zaufanie.
Ja bardzo bym chciała, żebyśmy zmienili trochę nasze myślenie na temat nauczycieli. Oni są naprawdę bardzo ważni i to mówienie, że oni powinni być bardziej finansowani albo bardziej wspierani, to tylko mówienie. Natomiast chodzi też o to, że często nauczyciel czuje się niewzmacniany w swojej roli, szczególnie dlatego, że często rodzice mają większe wymagania w stosunku do nauczycieli, a nie do końca widzą też ten trud pracy. Jeśli jest tak, że nawet rodzic jest wspierający, to nauczyciel bardzo często jest takim właśnie drugim mądrym dorosłym, czy trzecim mądrym dorosłym, który na drodze tego dziecka się pojawił i to jest ogromny zasób. Ja bardzo często pracując z osobami, które mają za sobą trudności z życia takiego wczesnodziecięcego, jeśli to są osoby, które spotkały na swojej drodze właśnie takiego mądrego dorosłego, czyli wspierającego nauczyciela albo psychologa szkolnego, albo pedagoga szkolnego, te osoby mają znacznie mniejsze deficyty w obszarze funkcjonowania społecznego, bo nauczyły się, że ten świat może nie do końca jest aż tak beznadziejny, bo był ktoś w moim życiu, właśnie nauczyciel na przykład, kto mi pokazał, że ten świat może być całkiem fajny, więc wzmacniajmy tę rolę, bo jest ona naprawdę bardzo ważna.
Mówimy więc o wielkiej odpowiedzialności, która spoczywa na nauczycielach, także na innych pracownikach szkoły.
Tak, to prawda. To jest środowisko, które ma szansę być ogromną bazą dla dziecka. Niestety ma też potencjał do tego, żeby tą bazą nie być, bo to w szkole głównie niestety dziecko jest najbardziej zagrożone tą przemocą rówieśniczą, o której teraz, zresztą nie tylko teraz, ale generalnie bardzo wiele się mówi. I tu już rola placówki szkolnej czy nauczyciela jest naprawdę bardzo kluczowa.
Skoro wspomina Pani o prześladowaniu rówieśniczym, to problem, który bardzo często wywołuje poważne kryzysy psychiczne młodego człowieka. Jeśli słuchają nas teraz nauczyciele, na to liczymy, to co możemy im podpowiedzieć? Często okazuje się, że to prześladowanie rówieśnicze trwa i nikt go nie widzi. I młody człowiek ma takie poczucie osamotnienia. Niejednokrotnie słyszałem od nich samych, że przyzwyczajają się do tego.
No niestety często jest tak również w środowisku nauczycielskim, że bywa także, żeby jakby brak kompetencji do radzenia sobie z taką sytuacją powoduje, że zdarza się, że dorośli po prostu udają, że nie widzą albo są już przyzwyczajeni do jakiejś sytuacji. Mi się wielokrotnie zdarzało słyszeć od samych nauczycieli takie sytuacje, że kolega z pracy czy ktokolwiek inny Wskazywał zwykle na ucznia problemowego w grupie jakiejś takiej, która wykonała coś nieadekwatnego, jako takiego, który on zawsze wywołuje jakieś kłótnie albo zawsze jest w jakiejś grupie, która zachowuje się nieadekwatnie, to też tam jest. A okazuje się, że tego ucznia nie było w szkole. To jest rzeczywiście duży problem, że trochę musimy zmienić takie myślenie na temat tej podmiotowości jednostki i jej zależności też od sytuacji. To znaczy, że dziecko jest odpowiedzią na kontekst także w środowisku szkolnym. I tutaj nauczyciel ma szansę na to, żeby to dziecko wspierać. Jeśli dziecko jest ofiarą przemocy, to musimy to jasno nazwać, ale też zająć się sprawcą przemocy. Sprawca przemocy to jest często dziecko, które tej przemocy doświadcza albo ją obserwuje w środowisku rodzinnym. Ono nie nauczyło się innego sposobu wyrażania emocji. Ono potrzebuje, żeby nabyć tych kompetencji i bardzo często jedynie w szkole może tych kompetencji się nauczyć. To, co jest bardzo często też problemem, to to, że nauczyciele czy psychologowie szkolni, czy pedagodzy szkolni mówią, że jeśli dziecko jest z takiego środowiska, to w zasadzie nie mogę nic zrobić. No mogę uruchomić procedurę niebieskiej karty, to już jest bardzo dużo, ale de facto nic więcej zrobić nie mogę. I z tego myślenia chciałabym nauczycieli wyprowadzić, bo bycie tym mądrym dorosłym, czyli postawienie granicy, powiedzenie, co jest ważne, co jest nieważne, to jakby postawienie też sprawy jasno w postaci tego, to jest kat, to jest ofiara, masz prawo odczuwać takie emocje, zawsze możesz przyjść do mnie i porozmawiać, to jest naprawdę bardzo, bardzo dużo w tej sytuacji. Dziecko musi wiedzieć, że ta sytuacja, jeśli on jest w środowisku rodzinnym, powiedzmy właśnie w takiej, jest ofiarą przemocy, to poza uruchomieniem procedury niebieskiej karty ono potrzebuje wsparcia w szkole, jako w tym środowisku, które przywraca też poczucie bezpieczeństwa.
Właśnie, mówimy w takim razie o obszarach właściwie, o obszarach przemocy, które przebiegają po dwóch płaszczyznach. Z jednej strony to, które może zadziać się w szkole, mowa tutaj zwykle o prześladowaniu rówieśniczym, albo o sygnałach świadczących o tym, że jakaś przemoc istnieje w domu. Jak rozumiem, tych sygnałów, które wysyła dziecko w takiej sytuacji jest wiele, czasami trudno je dostrzec.
Nauczyciele, którzy znają swoich uczniów, zwykle widzą pewne niuanse, to znaczy, że jeśli mamy do czynienia z dzieckiem, które dotychczas bardzo dobrze się uczyło, było obowiązkowe, a nagle staje się apatyczne albo zaczyna mieć problemy z nauką, albo zaczyna się alienować, to widać, że na poziomie zachowania to dziecko przeżywa jakieś trudności, a zatem wymaga również wsparcia. Więc są takie podstawowe zasady dotyczące tego, jak reagować w takich sytuacjach.
Ale takie dziecko często słyszy, czy uczeń, że nagle stało się leniwe na przykład.
Tak, to prawda.
Że przestało przykładać się do nauki.
Mhm.
Czekają takiego ucznia często rozmowy wychowawcze, weź się w garść. Miałeś pasek na świadectwie, teraz nie masz. Musisz się więcej uczyć.
Mhm. Mhm. No właśnie, a zamiast tego wszystkiego można byłoby zadać proste pytanie, jak mogę Ci pomóc? Albo co się dzieje?
Znalezienie czasu na rozmowę to jest podstawa i to jest punkt numer 1, ale ja chcę wrócić do początku. My musimy nauczyć też szkoły i fajnie by było, bo szkoła ma ogromny potencjał do tego, żeby wprowadzać takie proste zasady dotyczące pewnych konsekwencji danego zachowania, które obowiązują wszystkich. To jest nauka tego, jak świat funkcjonuje. Czyli dzieci powinny wiedzieć, jakie zasady obowiązują w danej placówce, nauczyciel może z nimi je omówić. Dodatkowo może być też tak, że możemy w klasie z dziećmi wspólnie wypracować taki kontrakt tego, jak będziemy się zachowywać, jakie zachowania są pożądane, jakich nie chcecie na przykład, jakie chcielibyście wzmacniać. Dzieci będą wtedy aktywnymi uczestnikami tego procesu i będą miały większą motywację do tego, żeby potem się adekwatnie z nimi zachować. Tak zwana kara albo konsekwencja, żeby doprowadziła do zmiany zachowania, ona musi spełniać trzy podstawowe warunki. Musi być natychmiastowa, współmierna do winy i musi być sprawiedliwa. A dzieci są bardzo wrażliwe na tę kwestię sprawiedliwości. Więc jeśli ktoś zachowuje się nieadekwatnie, to jasna musi być tego konsekwencja, czyli musimy nazwać to, z jakiego powodu to zachowanie miało miejsce. I oczywiście dziecko, które jest ofiarą, musi być zaopiekowane, ale bardzo rzadko mówi się też o osobach, które są świadkami takich zachowań. To jest 60-70% dzieci, które albo są za sprawcą, albo za ofiarą, albo nie wiedzą, jak się wtedy zachować, więc tutaj ogromna rola nauczyciela.
Myślę, że każdy to odczuwa, być może we własnych wspomnieniach nawet szkolnych.
Tak. Mhm.
Nie reagujemy na przemoc rówieśniczą, nie reagujemy na sytuację pogarszającą się kolegi, koleżanki z klasy. Właściwie rzeczywiście mam takie poczucie, że nie jesteśmy wyposażeni w wiedzę i nie czujemy, że mamy kompetencje. Kompletnie czasem nie wiemy, co zrobić po prostu.
Zgadza się. Dzieci, które bywają agresywne, one często nie mają innego sposobu radzenia sobie z emocjami, więc może warto je nauczyć. Może warto narysować drabinę złości i pokazać, że złość może być taka malutka, jak nadepnę na klocek, i taka duża, kiedy już nie umiem się powstrzymać, i wtedy dać dziecku strategię, takie mi pomaga na przykład to i to, może spróbuj. Więc dziecko, jeśli nie nauczyło się sposobu wyrażania emocji adekwatnego w środowisku rodzinnym, to szkoła jest tym miejscem, gdzie powinno to nastąpić. I to są naprawdę proste strategie, tylko wystarczy jakby rzeczywiście tutaj trochę kreatywności. Jest masa również takich materiałów, z których można korzystać w tym obszarze i bardzo dobrze, żeby korzystać, żeby się też nie zamykać na to, co już jest takie utarte i stare, ale takie treningi zastępowania złości, radzenia sobie z emocjami, to jest coś, co wyposaża dzieci w konkretne kompetencje. One mają prawo nie wiedzieć, jak się zachować w tej sytuacji. One mają prawo nie wiedzieć, Po kim, jakby za kim stanąć w takiej sytuacji trudnej i też nie wiedzą, że mogą powiedzieć, że się na to nie godzą. A to nauczyciel może tutaj też wzmocnić i to jest duży potencjał szkoły.
Mówiła Pani wcześniej o tym, że jest kat i ofiara. I czasami można mylić, kto jest kim. Przychodzi mi wiele przykładów do głowy, które słyszałem wprost od młodych ludzi. Chociażby jedna szybka historia. Klasa czy część uczniów zakłada grupę na Facebooku, w ramach której dochodzi do hejtu i prześladowania jednej z dziewczynek. Trafiają tam jej zdjęcia, na podstawie tych zdjęć tworzone są wyśmiewające memy. Te zdjęcia są później drukowane, rozklejane po szkole. Ten hejt postępuje, ma gigantyczny wpływ na kryzys psychiczny młodej dziewczyny. Gdy ona idzie po pomoc, to jest sytuacja autentyczna, słyszę taką poradę od nauczyciela swojego, by więcej nie wrzucała zdjęć swoich do internetu, bo później można je wykorzystać. Mam wrażenie, że przy szeregu różnych problemów, które są problemami tych czasów, przy sextingu, przy szantażowaniu chociażby młodych ludzi takimi zdjęciami, że się gdzieś pokaże, skompromituje, ale przy szeregu innych spraw często może zachodzić taki proces takiego mylenia, kto jest katem, a kto ofiarą.
To prawda, natomiast nie oczekujmy też od tego, że nauczyciel będzie ekspertem od wszystkiego. Bardzo ważne jest, żeby wykorzystać też potencjał czy godziny wychowawczej, czy ja rozumiem, że tam kwestia podstaw programowych i tak dalej musi być też zrealizowana, ale nauczyciele, psychologowie szkolni, pedagodzy szkolni mogą korzystać również z tego, żeby zaprosić specjalistę, który opowie o tym, co to takiego, jak sobie z tym radzić. Młodzi ludzie potrzebują wiedzy. Bardzo dobre efekty obserwujemy takiego modelu close to, czyli młody człowiek albo ktoś, kto jako młody człowiek borykał się z podobnym problemem, przychodzi do klasy i opowiada o tym, jak to było i mówił, z czym się zmierzał, co było dla niego trudne, dlaczego konsekwencje tego są takie, a nie inne, co możesz zrobić, jak możesz sobie radzić. A poza tym dziecko musi wiedzieć, do kogo może przyjść z takim problemem i musi mieć pewność, że zostanie wysłuchane. Jeśli nie będzie miało takiej pewności, to po prostu nie przyjdzie.
To jeszcze moment o tym, co Pani też wspomniała, czyli o możliwości rozwoju siebie jako nauczyciela. Czy sądzi Pani, że taki nauczyciel, który oczywiście ma bardzo dużo na głowie, już wspomniała Pani o realizacji podstaw programowych i oprócz tego własne życie, ale czy istnieją jakieś właśnie treningi przeznaczone dla nauczycieli, szkolenia? Czy istnieje w ogóle taka przestrzeń czy potencjał do tego, żeby nauczyciel sam, chcąc lepiej rozpoznać się w tym świecie, który jest, jakoś rozwijał swoje umiejętności, po to chociażby, żeby te sygnały, które wysyła dziecko, były dla niego bardziej zrozumiałe?
Człowiek, który się nie rozwija, cofa się, więc wyposażanie siebie w takie kompetencje nowe to jest absolutny oblig, szczególnie dla osób, które pracują właśnie z młodymi ludźmi, z dziećmi. Mamy nowe zdobycze cywilizacyjne, które też wymagają poznania i wymagają nabycia umiejętności radzenia sobie z tymi sytuacjami. Natomiast tak jak już wspominałam, nie można też od siebie wymagać bycia kompetentnym w każdym z tych obszarów. Nauczyciel często potrzebuje wsparcia specjalisty w tym obszarze, żeby po prostu posłużyć się wiedzą taką, która jest absolutnie adekwatna, ale to, co jest też bardzo istotne, to to, że nauczyciel, wykonując tę pracę, jest często obciążony różnymi czynnikami, a jednocześnie jest swoim własnym narzędziem pracy, a o narzędzie pracy trzeba dbać nawet z samochodem. Jedziemy na przegląd co roku i sprawdzamy, czy działa dobrze, więc jeśli nie nauczymy się dbać o swoje własne narzędzie pracy, czyli wzmacnianie również siebie, dbałości o siebie, umiejętności odgraniczania tego środowiska szkolnego od rodzinnego, takiej pozytywnej aury wokół pracy, to rzeczywiście będzie trudno. Są dwie ważne rzeczy, które należy pamiętać, jeśli chodzi o pracę z dziećmi albo w ogóle pracę taką w obszarze wymagającą właśnie funkcjonowania emocjonalnego. Trochę przeszkadza zbyt wysoki poziom empatyzowania, ale to taki, który już mówi nawet o fantazjowaniu, o takich odczuciach, czyli co czuje to dziecko i ja tak bardzo w nim współodczuwam. To jest jedno. Dwa, brak wsparcia w miejscu pracy. To są dwie rzeczy, które dosyć mocno ograniczają, więc po pierwsze empatyzujmy, ale w taki sposób, żeby też chronić przy tym siebie, ale też być wsparciem dla tego dziecka. A po drugie, rozmawiajmy. Nauczyciele dla siebie sami mogą być taką trochę grupą odniesienia i trochę tworzyć takie coś w rodzaju superwizji grupowych.
Dzielenie się doświadczeniami.
To jest ogromny zasób. Wsparcie w miejscu pracy jest bardzo ważnym takim potencjałem, żeby nie doszło do wypalenia zawodowego.
To jeszcze za moment do tego wrócimy. Czy Pani zdaniem godzina wychowawcza w szkole mogłaby rozpoczynać się od takiego pytania skierowanego do wszystkich uczniów albo do każdego po kolei, jak się czujesz?
Absolutnie. Dlaczego nie? Ale pod warunkiem, że wcześniej dziecko jest jakby wyposażone w kompetencje tego, że jakby jest przestrzeń na to, że mogę się dzielić tymi emocjami.
Równocześnie,
I jeśli dziecko umie się dzielić i ma takie przyzwolenie w szkole, to jak najbardziej. Natomiast wcześniej wyposażmy dziecko w kompetencje, żeby to nie było pytanie dziwne.
czy usłyszała kiedyś Pani takie pytanie ze strony nauczyciela w swoim życiu?
Chyba już na studiach. Niestety wcześniej nie.
Ja też nigdy nie usłyszałem takiego pytania. Raczej słyszałem pytania, czy to będzie jedynka, dwójka, trójka czy czwórka i co chcę zrobić, żeby mieć lepszą ocenę. Ma Pani takie poczucie, że nie winiąc nikogo, tylko raczej zastanawiając się nad tym, jak ten system ma wyglądać, że rację mają ci młodzi ludzie, którzy wskazują na to, że polska szkoła za mało mówi o emocjach?
Myślę, że tak. Generalnie my jako dorośli mówimy rzadko o emocjach. Uczymy się w zasadzie szczególnie mężczyźni uczą się tego, że emocje i emocji nie należy odczuwać albo pokazywać, bo one świadczą o jakiejś słabości. Natomiast ja chcę bardzo podkreślić, że nie ma emocji złych i dobrych. Każda emocja jest po coś. To jest informacja o tym, jak wygląda świat wokół, to jest informacja o świecie, o nas samych, o tym, jak my funkcjonujemy. Chociażby złość, która jest konotowana bardzo negatywnie. Złość nas uczy stawiania granic. Ja mogę dzięki temu powiedzieć, co mi się nie podoba, a czy chciałbym inaczej. Złość może być bardzo ważnym motywatorem do pracy, ale pod warunkiem, że złość mną nie rządzi. Więc ja powinnam wiedzieć.
Pewnie podobne ciekawe rzeczy możemy powiedzieć o stresie, który też się mocno gdzieś tam kojarzy ze szkołą.
O stresie moglibyśmy tutaj rzeczywiście bardzo dużo mówić, bo stres nie jedno ma imię. Potencjał stresu trzeba umieć wykorzystywać. I fajnie jest, jeśli szkoła byłaby takim miejscem, gdzie dzieci nauczyłyby się radzić sobie ze stresem, dlatego że tych strategii radzenia sobie ze stresem jest naprawdę sporo. Szkoła tutaj może te strategie wprowadzać, ale należałoby zacząć od tego, żeby trochę przestać stresem straszyć. Tymczasem wszędzie dookoła słyszymy, że stres cię zabija, stres ci szkodzi, stres powoduje, że możesz być chory. Tymczasem stres to jest taka specyficzna relacja pomiędzy tym, czego od nas oczekuje świat zewnętrzny, a tym, co my mamy do zaoferowania. Więc jeśli mam do zaoferowania tyle, że wystarczy to, jeśli chodzi o tą konotację pomiędzy światem zewnętrznym a moimi zasobami, to nie będzie stres taki deprywujący, czyli ten dystres, ale to będzie stres motywujący, czyli taki, który da mi takie optimum pobudzenia. Za mało stresu, za mało takiego czynnika motywującego, to też nie jest dobre dla rozwoju. Każdy z nas ma to swoje okno afektywne, w którym funkcjonuje w tym optimum, czyli jakby każdy z nas ma ten rodzaj stresu, który mu służy. I dobrze by było, żeby potencjał stresu dzieci też potrafiły wykorzystać, ale mogą się tego nauczyć właśnie w szkole. Myślę, że nauczyciele też mogą się tego nauczyć.
630 tysięcy młodych ludzi wymaga opieki specjalistycznej, a dziennie mamy w Polsce minimum 4 próby samobójcze młodego człowieka. Równocześnie bardzo mało się o tym mówi. Czy w szkole Pani marzeń byłyby oddzielne bloki lekcyjne, w których na przykład podejmowane wprost przez przygotowywanych do tego nauczycieli są tematy chociażby związane z depresją?
Myślę, że w szkole moich marzeń byłyby na pewno takie, po pierwsze, na pewno nie straszylibyśmy psychologiem, czyli nie byłoby tak, że jak się zachowujesz nieadekwatnie, to zaraz pójdziesz do psychologa, tylko raczej jeśli przeżywasz trudności, to psycholog jest po to, żeby ci pomóc, więc jest godzina wychowawcza przeznaczona dla psychologa, który przedstawia się, mówi, jak pracuje, mówi, kim jest psycholog, mówi, z czym można się do niego do niego zgłosić. Mówi o obowiązku zachowania tajemnicy, mówi o tym, co jest dla ciebie ważne i nie demonizujemy właśnie w szkole marzeń, ale myślę, że już jesteśmy tego blisko, bo wiele placówek też tak robi. To jest punkt numer 1. Punkt numer 2, nauczyciel, który dba o siebie w tym wszystkim i dzięki temu, że dba o siebie, to też jest takim dobrym materiałem na to, żeby dziecko go też naśladowało, bo nauczyciel to też autorytet. To nie ukrywajmy tego, że nauczyciele bardzo często są takimi autorytetami pierwszymi dla dzieci, no poza rodzicami oczywiście, ale to właśnie bardzo często w szkole powstają takie pierwsze myśli, o, może chciałbym być nauczycielką albo nauczycielem, chciałbym być jak pani Asia albo pani Krysia, bo jest bardzo miła, bardzo fajna, nie? Więc rzeczywiście tutaj tak naprawdę chyba niewiele trzeba, żeby być taką szkołą marzeń. Tak naprawdę to jest potencjał w ludziach, więc dobrze jest ten potencjał wykorzystywać. Pamiętajmy, że musimy wzmacniać to, na czym nam zależy. Człowiek, który jest ganiony za różne przywary, nie ma motywacji do zmiany. A jeśli nauczyciel nauczy się wzmacniania tego, co w uczniu jest potencjałem, wzmacniania tych prób podejmowanych przez dziecko, a nie rezultatu, bo to jest bardzo często problem, że nauczyciele zwracają uwagę na brak jakiegoś rezultatu, jakiegoś konkretnego efektu, a nie widzą tego procesu, który do tego doprowadza. I tu jakby zwracanie uwagi na ten proces, czyli o, super, że podjąłeś się tego wyzwania. Jak ty jeszcze zmienisz to i to, to będzie ekstra. Na przykład, jeśli nie ma tego efektu, jeśli jest efekt, to fantastycznie. Natomiast wzmacniajmy proces, wzmacniajmy pracę, bo na tej pracy nam zależy. I myślę, że do szkoły marzeń będzie blisko, jeśli rzeczywiście zmienimy tutaj niektóre elementy dotyczące myślenia o szkole jako o placówce, która może być po prostu wspierająca.
Myślę sobie, że kochamy jako społeczeństwo stawiać też wymagania nauczycielom. Oczekujemy bardzo wiele. Oczekujemy tego, że dzieci wyjdą ze szkoły wykształcone, nauczone całej podstawy programowej i równocześnie w świecie takiej coraz większej świadomości problemów psychicznych młodych ludzi często oczekujemy od nauczycieli, że to oni jeszcze pomogą w tym procesie. A pani w trakcie naszej rozmowy kilkukrotnie wracała też do upodmiotowienia samego nauczyciela i też chociażby mówiąc o tym, że no, warto zadbać też o własne zdrowie psychiczne w tym wszystkim.
To prawda, nauczyciele powinni dbać o swoje zdrowie psychiczne, zwłaszcza że są dosyć mocno narażeni na te skutki właśnie sytuacji potencjalnie stresogennych w środowisku szkolnym. Ale ja chcę jeszcze jedną rzecz powiedzieć, która może nie wybrzmiała albo jeszcze o niej nie wspomniałam. To to, że chyba najlepszym potencjałem dla rozwoju dziecka jest team nauczyciel i rodzic, a nie wzajemny antagonizm.
Różnie z tym bywa podobno.
Różnie z tym bywa, natomiast jakby rodzice też często nie są w sytuacji dokładnie w szkole, więc niedokładnie ją znają, więc znają pewnie perspektywę dziecka. Nauczyciel też nie do końca ma świadomość, co i jak, w jaki sposób, czy rodzic, czy dziecko postępuje w domu. Spróbujmy się dogadać i to jest chyba najważniejsze, bo zależy nam na jednym, na tym, żeby dzieciom było dobrze.
Bardzo dziękuję, panie doktor.
Dziękuję.